Ja nie wiem, skąd państwo mają takie informacje. Na podstawie wyciągów z konta, to przepraszam, każdych milionerów, ludzi, co dostają grube przelewy, państwo sprawdzają? <laughs> To jest takie dziwne.
No, jak mają duże firmy, to nie sprawdzamy.
No właśnie, ja też mam dużą firmę.
A jak pan nagle dostaje takie pieniądze, a wcześniej pan takich nie dostawał.
Proszę pana, to jest działalność w gospodarstwo. Także...
Tak?
O, wie pan co, tutaj nie można, bo tu jest teren sąsiada.
Gdzie?
Tutaj nie można przychodzić, bo tu jest teren sąsiada, sąsiad ma kamery. Tutaj nie można przy...
No to co? Chce pan coś powiedzieć?
Nie, nie rozumiem.
Co to jest oto?
No nie wiem, może dziki?
Ta, dziki!
Wychodziły? Możliwe, że to dziki.
Bo to takie kręte te drogi ktoś robił.
A nie wiem, tego to nie wiem.
Tunel ukryty w kukurydzy.
A przepraszam, tunelu nie można mieć w kukurydzy?
Takie stare numery robić.
Proszę pana, no... Przepraszam, a gdzie miałem tunel?
Gdzie są sadzonki?
Jakie sadzonki? Toż panie, pomidory były, ja już pomidory zebrałem dawno. Pomidory tu już dawno, że tak powiem, zjedzone.
Co to jest za listek? O ten o, widzisz?
Listek od pomidora prawdopodobnie? Nie wiem.
Kolejny.
Już proszę pana, naprawdę pan...
To nie jest listek od pomidora.
To jest od pomidora, no to nie wiem co tu innego, ja nie wiem o czym pan...
Przecież tu czuć, jak się wchodzi.
Proszę, no ja czuję zapach, ale pomidorowy, tak?
Zapach. Pojedzie pan z nami.
Proszę pana, nigdzie nie, absolutnie.
Tutaj przyjedzie jeszcze kolega zaraz z psem, pies na pewno coś wyczuje.
A ma pan... A przepraszam, proszę pokazać jakieś dowody, coś państwo mnie oskarżają.
Zapraszamy pod radiowóz, dzwonię, co robić w tej sytuacji. Najprawdopodobniej pojedzie pan z nami.
Proszę pana, nie pojadę z państwem, bo państwo nie mają żadnych dowodów, nic państwo nie, pan nie znalazł, więc nigdzie z panem nie pojadę.
Idę po ten liść.
A proszę, to jest z pomidora. A poczekaj.
No, z pomidora, ja wiem, jak wygląda liść z pomidora.
A poczekaj. Ale to tylko jeden listek tu był.